Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Mamy przedostatni vlogmas dzisiaj, rozumiecie to? W ogóle tak nietypowo dzień zaczęty, bo Katarzyna dzisiaj na 8 miała paznokcie i chciała, żebym z nią pojechała. I tak po drodze spotkałyśmy jeszcze babcię i sobie poszłam do niej jeszcze, ogarnęłyśmy właśnie sałatkę jarzynową do końca, posiedziałam sobie tam chwilę. Teraz już kończę, więc idę ją odebrać. Nie spodziewałam się, że ten poranek będzie taki ambitny, co prawda. W ogóle wstałam, to trochę źle się czułam, tak jakbym miała gorączkę, ale jakoś tak to rozchodziłam i teraz jest w miarę stabilnie. Wydaje mi się, że to zmęczenie po prostu ze mnie zeszło, no bo mówię, w grudniu nie spałam ani jednego dnia chyba więcej niż 5 godzin. Także w końcu coś mnie złapało. Delikatnie mnie głowa bolała, właśnie gardło, ale jakoś takie wypiłam sobie też herbatę i jest troszeczkę lepiej. Ale mówię, idę sprawdzę, jak tam Katarzyny paznokcie idą i będziemy wracać do domu na śniadanie. Bo jeszcze jestem bez śniadania, bez kawy. No.
No zawsze miała takie ładne.
Dzień dobry. Wróciłyśmy już. Chcesz zaprezentować paznokcie, Katarzyna? Takie przedłużone, różowe, jasne. Co pani sobie życzy na śniadanie? W ogóle mam chrypę straszną. Ale będzie chleba na święta? Ten jest mój ulubiony.
Jak tam?
Zdrówko.
Zdrówko.
<laughs> Przepiękne. Na śniadanie oczywiście kanapeczki. To jest w ogóle ten sam chleb, który sobie w sierpniu wiozłam do Stanów i mroziłam później. Może ktoś pamięta, jak się przeprowadzałam. Miałam go w zamrażarce właśnie. I obstałam, że w styczniu też ze mną wróci. Nikt mi nie zabroni zabrać chleba do Ameryki. Możecie w ogóle napisać, jak tam wasze przygotowania do świąt. Czy już jesteście gotowi fizycznie i psychicznie? I czy w ogóle lubicie święta? Bo wiem, że nie każdy przypada. Czy dużo osób do was przychodzi i w ogóle? Możecie dać znać. Ciekawa jestem. U nas będzie, początkowo miało być chyba 15 osób, będzie 13, więc całkiem sporo. Mam ogórki kiszone od babci nawet, więc wezmę sobie na kanapkę dziś. Szczypiorek też od babci, więc babcia jest ogólnie sponsorem dzisiejszego śniadania. To zaraz zrobimy jeszcze kawę. Teraz jest wsypana ta, co wczoraj z Krzysztofem testowałam, ta o smaku bułeczki cynamonowej. No ona nie jest najlepsza. Jeżeli oglądaliście wczorajszy test, to wiecie. Jeżeli nie, to polecam obejrzeć, bo uważam, że wyszedł całkiem zabawny. Ale ogólnie więcej już nie kupimy. Dzień dobry. Czas najwyższy, bo już jest po 10. Dzisiaj przez Kasię paznokcie trochę późniejsze śniadanie, ale jak zjem, to dokończę tylko montowanie wczorajszego filmu i będziemy się zabierać za robienie piernika. Właśnie polewę, dekorowanie i takie rzeczy. I coś jeszcze mieliśmy robić, jakąś zupę chyba, ale ogólnie ja z Katarzyną zajmę się piernikiem. Mam też do wysłania paczki z Vinted, bo wczoraj właśnie wystawiłam parę pokrowców do telefonu na sprzedaż i sprzedało się chyba 13 sztuk, ale to tam jakieś 3 czy 4 paczki właśnie, bo kilka osób kupiło po kilka sztuk. Więc to też będę musiała spakować i wysłać jeszcze przed świętami. Tak to nie przyjdzie już na święta, wiadomo, że nie, ale chciałabym mieć to po prostu z głowy przed świętami, więc to dzisiaj ogarniemy. Gotowe. I tutaj mam jeszcze moją kawusię. Śniadanie zjedzone, ale jest sytuacja awaryjna, bo mama zaczęła robić zupę na święta i okazało się, że nie ma pietruszki. Widzowie, mamy problem. Więc jadę z Kasią na wycieczkę do Lidla. Dawno nie byłam w sumie w polskim sklepie. Idealnie.
O, grzybowa będzie na święta. Jak chcemy grzybową, to trzeba jechać po pietruszkę, no co? Aj, gotowa na tripa?
Gotowa.
Amazing.
Yes.
Dawno z tobą nie jeździłam. To ładna pogoda dzisiaj jest, widzowie, na wyspie. O, ale powoli tylko, moja droga. Że jedziemy na wycieczkę do Lidla, po pietruszkę i po Red Bulle, bo Katarzyna ma ochotę na Red Bulla, więc załatwimy od razu Red Bulle, jak już tam będziemy. Tylko problem jest taki, że jutro są święta i pewnie w sklepie będzie tłum, więc obstawiam, że my za tą pietruszką to będziemy stać z 40 minut. Ludzie powariowali. Wszyscy robią zakupy na ostatnią chwilę. Ale nie oceniam, bo my właśnie robimy to samo.
Ile?
Tam masz, tam ładniejsze, takie większe. Kup się jedną jeszcze ładną. Tu spod spodu weź, ładne są.
Tu jest ładna.
Trzeba piernika zrobić. To będzie kostka margaryny, 2 szklanki cukru pudru, 2 łyżki, nie, 4 łyżki kakao i 4 łyżki wody. Wszystkie składniki rozpuszczamy w garnku, jeszcze ciepłą polewę dekorujemy ciasto. A jeszcze ciepłą polewą dekorujemy ciasto. Okej, takie kakałko. Mama piekła te pierniki chyba z tydzień temu, a ciasto samo w sobie leżało chyba już od miesiąca, bo ono musi właśnie w lodówce dosyć długo leżeć. No i trzeba je teraz udekorować tymi posypkami, które kupiłam w sobotę. Tak na ostatnią chwilę. Kasia, niesponsorowane. 3 pierniki do dekoracji mamy. Będziesz mieszać ładnie? Jakąś łyżkę tylko bym potrzebowała. Tak się zagadałam i zasiedziałam, że już jest po 15, ja nawet jeszcze z psem na spacerze nie byłam. Ale naszykowałam wszystkie pokrowce, które udało mi się sprzedać na Vinted. No ale tak jak wspominałam, chciałam je wysłać jeszcze przed świętami, dlatego idę teraz je pomyć, przygotować, popakować paczki i pójdziemy do paczkomatu. Na szczęście paczkomat mam blisko domu, więc będę mogła wtedy wziąć i psa, i paczki wysłać, wszystko za jednym razem. A co do paczek, to moje jeszcze muszę otworzyć. Cały czas tam stoją i czekają. Więc jak ogarnę to, to zrobię sobie moją drugą kawę dzisiaj i wtedy rozpakuję te paczki. Obiecuję Wam. W tym vlogu zobaczycie te wszystkie paczki. Pomagałam też jeszcze troszkę mamie, bo oprócz tego, że zrobiłyśmy tego piernika, to jeszcze właśnie sernik, teraz ryba tam się jakaś smaży. Jeszcze będziemy robić naleśniki do krokietów. Tylko nie wiem, czy najpierw paczki, czy ten, zobaczymy. Na razie to jest priorytetem.
No to zapraszam Państwa na otwieranie paczek, które uzbierały się tutaj od września. Czyli na 4 miesiące. Ta na pewno wygrywa kreatywnym opakowaniem, to już Wam od razu mogę powiedzieć. No to po kolei lecimy, to może od zęba zacznijmy, bo jakoś tak najbardziej mnie zaciekawił. Postaram się to zrobić jak najszybciej, żeby Was też nie zanudzać, bo wiem, że nie każdego pewnie interesują te paczki. W pierwszej paczce mamy 5 past do zębów. Chyba 5 różnych smaków jakichś. Cytrusową, banan z wanilią, miętowa, wiśniowa i passion fruit mango. Tej o smaku mango jestem chyba najbardziej ciekawa, bo uwielbiam mango. Aż sobie chyba ją dzisiaj otworzę. W sumie to czemu nie? A to jest chyba jakaś kolekcja Blanki Chmielewskiej, bo tu jest jej zdjęcie. Wszystko będę wyciągać na dywan, a później zajmę się układaniem tego w szufladach. Po kolei lecimy. Ten karton jest troszeczkę większy. Ale torby w paczce to dawno nie dostałam. Zobaczcie, jaka fajna. I zamykana na zamek. W sumie na studia byłaby fajna. Na pewno ją zabiorę ze sobą do Nowego Jorku, jak będę lecieć. Poleci ze mną jako torba podręczna. To ma ciekawy kształt, taka okrągła jakaś. L'Oreal. Taki zestaw do włosów. Już testowałam tą serię kilka razy. Dostałam ją chyba ze 2 albo 3 właśnie razy już kiedyś w paczce. I nawet ją zabierałam właśnie ze sobą, jak leciałam teraz w sierpniu. I super mi się sprawdza. Jedyne, czego nie testowałam, to tego kremu bez spłukiwania, ale szampon, odżywkę i tą maskę już bardzo doskonale znam. Dołożę Wam do rozdania tych rzeczy, bo ja mam jeszcze pełno różnych szamponów i masek, więc też będziecie mogli sobie przetestować. Na koniec otwierania tych paczek też Wam powiem o rozdaniu, które mam dla Was i jakie będą zasady. Ale najpierw otwórzmy i zobaczmy, co tu dokładnie jest. Będę tutaj na boku tylko odkładać z każdej paczki dla Was jakieś kosmetyki, żeby się podzielić. Więc na pewno szampon i odżywkę od razu odkładam. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taki zestaw. Oprócz tego dołożę też oczywiście ten bryloczek, magnes i tam inne rzeczy, które dla Was przywiozłam ze Stanów. No ale z paczek PR też bym chciała trochę rzeczy dać, żeby jednak ten prezent był dla Was trochę większy. No to teraz może weźmy się za Pixi. Pierwsza paczka to jest taka tuba. I mamy tutaj tonik, żel do mycia twarzy, peeling i taką mgiełkę. Bardzo ładny świąteczny zestaw. Tylko na tym toniku jest moje imię, no to nie będę Wam zostawiać, ale dam Wam ten cleansing gel. O takie. Ta paczka troszeczkę mniejsza. Jakaś taka puszka jest w środku, w kartonie. 5 takich kredek do ust. Ten chyba jest taki najbardziej neutralny. To taki Wam dam. To są takie mocno różowe, czerwone, to myślę, że jednak mniejszej ilości osób by się sprawdziły. Jeszcze dwie mamy z Pixi. Kolejna wygląda w środku tak. I mamy tutaj 3 różne perfumy. Figowy, różany i jakaś Pixi Mimosa, cokolwiek to znaczy. Dam Wam tą mimosę. Nie mam pojęcia, jak pachnie, Wy będziecie musieli sprawdzić. I ostatnia z Pixi już leci. Największa. Kalendarz adwentowy. No to chyba trochę za późno już na kalendarz w tym roku. Ale tutaj jest tylko 12 okienek, a nie 24. No to tego teraz nie będę otwierać. Może zostawię na przyszły rok to po prostu. Muszę to przemyśleć dobrze. No to teraz lecimy z Everybody London. Patrzcie na to. Karton ma logo Apple. Wygląda jak laptop, ale mega. Czy ja to dam radę zrobić jedną ręką? Taka piękna kolekcja. Teraz to, a to jest leciutkie. Mamy tutaj sam podkład All Hours Glow Foundation. On jest bardzo fajny, bo już go wcześniej używałam. Polecam serdecznie. Moja mama też go bardzo lubi, bo dawałam jej kiedyś chyba z 2 opakowania. Tutaj jest jeszcze jakaś taka większa troszkę paczka od L'Oreala, ale jak zapakowana. Tutaj do tej paczki z L'Oreala przyszły jeszcze takie białe rękawiczki i młotek.
Czyli pewnie po to, żeby rozwalić to szkło, co jest tutaj u góry. A nie da się tego jakoś inaczej otworzyć? Bo nie chcę robić bałaganu. Pozwólcie, że oszukam trochę, ale nie mam ochoty się teraz w to bawić. A w środku jest taki krem pod oczy. Teraz taka paczka. Tutaj mamy dwa kremy i serum, więc zostawię Wam jeden z tych kremów. Taka różowa torebka. Kimoko. A w środku mamy taką różową maskę w płachcie i takie płatki pod oczy. Teraz Colourpop. O! Ja wiedziałam, że to będzie super paczka. Oni zawsze wysyłają niesamowite kolekcje. Mamy tutaj kolekcję Colourpop i Grincha. I to jeszcze trochę różową. Dwa takie błyszczące cienie, dwa takie metaliczne cienie, brokat do powiek, dwa zestawy do ust, takie trzy piękne błyszczyki i największa na koniec paletka cieni. Ja już wiem, że ona będzie przepiękna. Spójrzcie na ten sam kartonik. Przecież to nie ma prawa być nieładne. Tak wygląda w środku. Nie wiem, czy zobaczycie, ale tam z tyłu mam całą kolekcję paletek z Colourpop i większość z nich jest nawet nieużywana. Ja je po prostu zbieram tak jak, nie wiem, niektórzy ludzie zbierają znaczki czy cokolwiek innego. No ja zbieram paletki cieni z Colourpop. No i czas na wisienkę z Bielendy. Tak wygląda w środku. I mamy tutaj kolekcję Klaudii Sadownik. Jakieś kremy, serum, olejek do demakijażu, mleczna esencja nawilżająco-tonizująca, serum pod oczy i pianka do mycia twarzy. Ja idę teraz sobie zrobię jakąś kolację, posiedzę trochę z rodzicami, wypiję mój rumianek zapewne i do Was wrócę z pytaniami na wieczór. A jeśli chodzi o rozdanie dla Was, to pomyślałam, że zrobię to w nieco innej formie niż zazwyczaj i na mojej relacji po prostu dodam kilka pytań i osoba, która odpowie na najwięcej i najszybciej poprawnie, będą związane z vlogmasami, więc przy okazji sprawdzę, kto z Was najlepiej i najbardziej uważnie oglądał vlogmasy. No i do tej osoby właśnie wtedy wyślę paczkę. Myślę, że to będzie najbardziej sprawiedliwe. Chyba że macie jakiś inny pomysł, to możecie mi napisać w komentarzach, jak mam to zrobić. Ale to było właśnie pierwsze, o czym pomyślałam. Więc jeżeli podoba Wam się taka opcja, to myślę, że od razu po świętach bym właśnie dodała to rozdanie. No to czas zakończyć mojego przedostatniego vlogmasa w tym roku. Odpowiemy sobie na jakieś pytanka i kończymy na dziś. Ale powiem Wam, że troszeczkę słabo się czuję. Nie wiem, czy to zmęczenie ze mnie wychodzi, czy co, ale mówię, i kaszel trochę mam, i tak głowa mnie trochę boli, więc byle tylko się nie rozchorować na jutro. Bo jutro jest Wigilia. A na wstępie, zanim zacznę odpowiadać na pytania, to mogę Wam się tylko jeszcze pochwalić, bo przed chwilą dostałam wyniki tego egzaminu z marketingu, który miałam w piątek, ten co był moim zdaniem taki najtrudniejszy, najważniejszy i którego się najbardziej bałam. I zdałam na 91%, 91,1 dokładnie, a średnia klasy była 87. Właśnie jak są te klasy ze Stern, tej business school, to oni mają taki Stern curve, czyli jakby nie wiem dokładnie, jaką ocenę dostałam, bo to, jaką ocenę mam, zależy od tego, jak poszło innym. Czyli im gorzej pójdzie innym, tym lepszą ocenę dostanę mniej więcej. Coś w tym stylu. Nienawidzę tego systemu, ale zdałam, mam to z głowy, więc oficjalnie zakończyłam pierwszy semestr drugiego roku. A teraz przechodzimy do pytań. Nie ma ich jakoś dużo, ja też nie chcę już za bardzo przeciągać, bo chcę dzisiaj wcześniej się położyć spać. Mówię, wolę odpocząć niż się rozchorować na jutro. Szczególnie, że będziemy mieli sporo gości. Dzisiaj będą bardzo krótkie i przyjemne pytania. Jaka jest twoja ulubiona potrawa świąteczna? Pierogi. Zdecydowanie pierogi. Jeszcze lubię krokiety mojej mamy, te co dzisiaj robiliśmy, więc nie mogę się doczekać, aż je w końcu jutro zjem.
I to z tych rzeczy na słono, a na słodko na przykład bardzo lubię piernika i sernik. Nie jestem fanką makowców. Mój dziadek na przykład uwielbia, ja tak średnio. Też unpopular opinion trochę, ale ja na przykład nie lubię barszczu. Więc no mimo, że jest Wigilia i wypadałoby go zjeść, no to zawsze tam wiadomo, zjadam. Ale taką najmniejszą miseczkę, jaka jest możliwa, tylko tak dla towarzystwa. No nie przepadam jakoś, nawet jak są uszka. To preferuję zjeść same uszka bez barszczu. Przez to, że był test kawy z Krzysztofem, to dużo osób się zaczęło pytać, kim w ogóle jest Krzysztof i dlaczego mówię do niego po imieniu. Czy to jest mój biologiczny tata, czy kto to w ogóle jest. Więc Krzysztof to jest mój tata, tylko po prostu się tak jakoś przyjęło, że mówimy do siebie po imieniu. Na początku to było takie trochę przedrzeźnianie, ale tak jakoś cały czas używaliśmy tego i już zostało. Więc Krzysztof to jest mój tata. Ale generalnie wszyscy znają tu Krzysztofa jako Krzysztof po prostu. I jeszcze jakieś ostatnie. Gdyby nie studia w Nowym Jorku, to jakie inne opcje byś brała pod uwagę? Ja jedyne opcje, jakie brałam pod uwagę, właśnie jeżeli chodzi o Polskę, to jest Warszawa. Jakoś nie widziałam siebie totalnie w żadnym innym mieście, więc na pewno byłaby to Warszawa. Z takich miast za granicą aplikowałam jeszcze na Hawaje, też się dostałam, i do Danii. Też się tam dostałam. No ale finalnie jak dostałam decyzję o NYU i możliwości wyjechania do Nowego Jorku, no to decyzja była, znaczy nie była prosta, ale, że tak powiem, najbardziej mnie przekonała. Więc gdyby nie Nowy Jork, to wydaje mi się, że Warszawa. No bo jednak te Hawaje też super brzmią i w ogóle, no ale to jednak jest drugi koniec świata. Tam podróż trwa prawie <laughs> cały dzień, więc jakoś tak jak na pierwszą wyprowadzkę, to myślę, że byłaby troszkę przesada. Też jest do zrobienia, wiadomo, że tak, ale jakoś nie byłam w 100% do tego przekonana, więc wolałam nie ryzykować. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że miło oglądało Wam się ten film. No i widzimy się jutro w tym samym miejscu i o tej samej porze. Bye! I to będzie już ostatni vlogmas.